Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę usiąść.
Gdzie?
Tu z tej strony.
No niestety wejście jest zablokowane.
Proszę konieczne okazanie dokumentu tożsamości.
To znaczy, czego oczekuje Pani ode mnie?
Dowodu osobistego bądź paszportu.
Dowodu osobistego bądź paszportu nie posiadam, jestem apatrydą, co jest Państwu wiadome.
Proszę pana, no ja nie znam pana życiorysu, także nie jest mi to wiadome.
Ale ja informuję.
Dobrze, jakiś inny dokument ze zdjęciem.
A to posiadam.
To poproszę.
Jest to prawo jazdy wystawione dla mnie. Mogę okazać tylko. Zresztą Pani prosiła o okazanie, nie dla mnie.
Dobrze. Proszę pana przesunąć trochę, żeby pan nie Wystarczy miejsca?
No jakoś można się wcisnąć. To już drugi raz tak właśnie zablokowane jest to wejście.
Proszę usiąść.
Nie siadam dlatego, że pani Joanna Włoch, sędzia Sądu Rejonowego Warszawa-Mokotów, pozwoliła sobie na ukaranie mnie za to, że siedziałem z naruszeniem artykułu 379 KPK. W związku z tym wolę już dla istoty sprawy i po to tutaj jestem w sali sądowej, nie naruszać powagi sądu, której też sądem nie jest, ponieważ jesteście Państwo objęci aktem oskarżenia jako funkcjonariusze publiczni, którzy dokonujecie na urzędach sędziowskich przestępstw, karygodnych czynów, w tym również dokonaliście mordu na niewinnych ludziach, Claudiu Crulic i Wawrzyniec Jastrzębski. I w tej sprawie, i tylko na tą okoliczność, od wielu lat w kilkuset sprawach jestem i występuję w salach sądowych, gdzie na początku w tym sądzie nie dopuszczano mnie w ogóle do głosu, wyrzucano siłą, właśnie dlatego, że nie posiadałem żadnych dokumentów tożsamości poświadczających moją tożsamość, moje prawo do mojego nazwiska Lorenz Freimann. A teraz wykorzystujecie Państwo mój wiek, lat 70, moje zdrowie sterane i zniszczone przez Was, sędziów niegodnych urzędu, Ja mam przyjemność, że dzisiaj w metrze po raz pierwszy młoda dziewczyna, piękna, śliczna, ustąpiła mi miejsce, jadąc z Nowodworów na dzisiejsze posiedzenie, dlatego mogę sobie już postać, by nie narzucać tutaj.
Proszę prokuratora, jeżeli pan chce stać, to proszę bardzo. Rejestr tylko zezwala panu na zajęcie miejsca siedzącego.
Ja nie chcę stać, ale
Pan powinien stać tylko w momencie, jak pan mówi do sądu.
nie chcę w ogóle wstawać. Jak usiądę, to chcę już usiąść. I powiedziałem artykuł 379 Państwu nieznany, począwszy od pani Justyny Koski-Janusz, która w tym roku właśnie zacząłem zabiegać o to moje prawo z mocy artykułu 379 KPK.
Otwieram posiedzenie w przedmiocie zażalenia skarżącego na postanowienie prokuratora Prokuratury Rejonowej w Pruszkowie o odmowie wszczęcia śledztwa dnia 30 marca 2018 roku w sprawie przekroczenia uprawnień przez prokuratora Prokuratury Rejonowej Warszawa-Śródmieście w dniu 15 stycznia 2018 roku w Warszawie poprzez wydanie postanowienia o odmowie wszczęcia śledztwa w sprawie o sygnaturze akt PR 1D 30.2018 KS, w czym działano na szkodę interesu publicznego, to jest o przestępstwo z artykułu 231 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Podstawą takiej decyzji był artykuł 17 paragraf 1 punkt 2 KPK. Stwierdzono, iż czyn nie zawiera znamion czynu zabronionego. Na postanowienie to zażalił się pan Lorenz Freimann, podnosząc jak w piśmie procesowym. Czy pan podtrzymuje złożone zażalenie?
Chcę złożyć oświadczenie. Pierwsze, że w dniu dzisiejszym przychodzę zgodnie z zawiadomieniem z dnia 31 października 2018 roku, nieświadom co do istoty meritum tej dzisiejszej sprawy.
Skarżący Oświadcza, iż nieświadom co do meritum dzisiejszej sprawy.
W związku z tym mój udział, o który wnoszę jako osobisty udział w każdym postępowaniu, zarówno prokuratorskim, jak i sędziowskim, jest bezzasadny, gdyż narusza moje prawo do obrony
Oświadcza, iż jego udział w tym postępowaniu jest bezzasadny.
ze względu na fakt
Narusza prawo do obrony.
nieznajomości treści pism znajdujących się w aktach tej sprawy
Ze względu na fakt nieznajomości treści pism znajdujących się w aktach sprawy.
oraz czego ona dotyczy, kogo, jakie zarzuty zostały postawione i w jaki sposób prokuratura broniła się przed moimi wnioskami. Drugie. W związku z tym, iż złożony został wniosek do organów tego państwa, którego nie jestem obywatelem, akt oskarżenia państwa polskiego,
Złożony został wniosek do organów państwa, akt oskarżenia państwa polskiego,
a konkretnie występujących w imieniu tego państwa polskiego funkcjonariuszy publicznych,
a konkretnie funkcjonariuszy publicznych w imieniu państwa polskiego,
urzędników, policjantów,
urzędników, policjantów,
prokuratorów i co jest w tym wszystkim tragiczne i dramatyczne, również sędziów, których listą 153 ścigam zgodnie z kodeksem karnym za dokonywane od wielu lat czyny zabronione z wykorzystaniem urzędu sędziego, z wykorzystaniem praw gwarantowanych sędziom przez Konstytucję jako tak zwanych niezawisłych urzędników państwa polskiego w trzecim filarze władzy, władzy sądowniczej, że Magdalena Dziekańska wespół zespół z 24 sędziami objętymi tą listą nie jest gwarancją
Proszę pana, o to pan prosi. Tego sądu.
i gwarantem, aby postępowanie sądowe w sprawie rehabilitacji niewinnych ludzi Claudiu Królika i Wawrzyńca Jastrzębskiego, podobnie jak Tomasza Komendę, niesłusznie oskarżonego o czyny zabronione.
Słucham pana, jaki pan wniosek chce złożyć, proszę pana.
Wniosek jest oczywisty z tego, co już powiedziałem, tego wstępu, tej preambuły mego wystąpienia, iż Magdalena Dziekańska, nie gwarantując mi prawa konstytucyjnego do sądu właściwego ze względów na to, że jestem w sądzie rejonowym Warszawa Śródmieście, w którym dokonywano te bezeceństwa, karygodne, ohydne matactwa,
Prawa do sądu. Nie gwarantuje prawa do sądu. Prawa do sądu.
kłamstwa, znęcano się nade mną fizycznie i psychicznie.
jest wyłączona. Jednocześnie podnoszę, że rozpatrzenie tego mego wniosku winno być dokonane przez sędziów niezależnych od układu koleżeńsko-służbowego tego sądu, a zatem przez sąd instancji wyższej, co najmniej Sąd Okręgowy w Warszawie, którego sędziowie również uczestniczyli i uczestniczą w tym łańcuchu matactw, ohydnych kłamstw, pomówień, szkalowania, a przede wszystkim nie dopuszczają do rehabilitacji ludzi oskarżonych o kradzież, której oni nie dokonali. A zatem wniosek jest chyba już oczywisty i jasny, że dzisiejsze posiedzenie z udziałem pani Magdaleny Dziekańskiej jest dla mnie niedopuszczalne, bezprawne. W świetle złożonego aktu oskarżenia państwa polskiego, w tym funkcjonariuszy, a takim funkcjonariuszem jest również i pani Magdalena Dziekańska, która nie gwarantuje mi, jak to już udowodnili inni sędziowie, iż będąc w takim układzie, należąc i będąc członkiem kasty nadzwyczajnej państwa polskiego, która przypisuje sobie i uzurpuje prawo do decydowania o życiu i losie każdego człowieka, zresztą to udowodnili, mordując Klaudiu Królika czy Wawrzyńca Jastrzębskiego, czy zamykając na dożywocie Tomasza Komendę, czyli ludzi niewinnych, niszcząc zdrowie i życie tysięcy Polaków, patrz Krystian Broll, Feliks Meszko, Jan Kosakowski, zmuszając do ucieczki poza granice kraju Romualda Piątka i innych. Jesteście Państwo niewiarygodni i niegodni urzędu sędziego, co też od wielu lat podnosiłem i podnoszę, i w związku z tym, dopóki mój akt oskarżenia nie nabierze mocy prawnej, nie przystąpimy do takich działań zgodnie z tym aktem, to dzisiejsze posiedzenie jako jedno z ogniw tego łańcucha, ohydnego łańcucha, wielkiego łańcucha bezprawia, nie ma sensu. I ja nie chciałbym obrażać zarówno tutaj pani Magdaleny Dziekańskiej, obecnej tu protokolantki, jak i siebie samego. Nie będę znieważał, nie używam słów wulgarnych. Moje treści nie są znieważające, jak to pozwolił sobie Michał Sokół, prezes sądu w Grodzisku Mazowieckim, kiedy tej samej treści moje pismo przez innych jest w jakiś sposób szanowane, traktowane poważnie i stąd na przykład odbywają się posiedzenia w sądach, natomiast on uznał, że moje pismo zawierające właśnie wnioski dotyczące rehabilitacji Klaudiu Królika czy Wawrzyńca Jastrzębskiego to są treści znieważające. Tak, w pewnej mierze one znieważają, ale nie znieważają, one obnażają niegodność osób, które na urzędzie sędziowskim miast Godnie, jako osoba niezawisła, z czystym sumieniem, prawa i uczciwa, rzetelna, zamknąć ten łańcuch bezprawia, jaki żeście Państwo, wykorzystując swoje urzędy, swoją moc daną Wam i przez Konstytucję, i naród, pozbawiliście właściwie naród do tego, by sprawiedliwość była sprawiedliwością. Bo jeżeli sędzia uznaje, że człowiek z paragonem w ręku poza sklepem jest złodziejem i oto cały czas się toczy wojna, że to nie jest niestety zgodnie z faktami i z prawem, <clears throat> z logiką, ze zdrowym rozsądkiem fałszywe, jeżeli uważacie, że człowiek będący w Mediolanie, kilka tysięcy kilometrów od miejsca ponoć ewentualnej kradzieży, dokonuje kradzieży portfela sędziemu Sądu Najwyższego Józefowi Frąckowiakowi, jeżeli można przypisać czyny, której nie dokonał Tomasz Komenda i skazać tego człowieka prawomocnymi wyrokami na dożywocie, na 25 lat więzienia, to jest to chyba dla mnie przyczynek do tego, byśmy się w końcu zastanowili. To w tym sądzie z Anną Kuzaj rozmawiałem w styczniu. Rok mija od czasu, kiedy pani Anna Kuzaj pozwoliła sobie, kierownik postępowania właśnie sekcji przygotowawczej, to z tej sekcji od pani Anny Kuzaj, to właśnie dzisiejsze posiedzenie, na uwagę, że ja muszę zmienić swój stosunek do wymiaru sprawiedliwości. To nie ja. To państwo musicie zmienić stosunek do siebie samych. Zacząć siebie nawzajem szanować. Jeżeli w waszym gronie są złodzieje, autentyczni, prawdziwi, Mirosław Topyła, Robert Wróblewski, Buczek-Markowska, i wy tych ludzi jeszcze uznajecie, dajecie im pieniądze, zwracacie im odszkodowanie za to, że byli wyrzuceni przez jakiś czas z pracy, pozwalacie im pracować, to sami w ten sposób się bezcześcicie, znieważacie ten urząd. Dlatego jesteście na liście niegodnych sędziów. Pani na tej liście nie ma. Dlatego w interesie i pani zarówno, jako Magdaleny Dziekańskiej, człowieka, mam nadzieję uczciwego i prawego, który w tym układzie kastowym, bo taki to jest układ, grupy zorganizowanej, przestępczej, jaką właśnie sobie przypisujecie, będąc sędziami Rzeczpospolitej Polskiej, to chcę panią uchronić od takiego właśnie wpływu. Katarzyna Rymarz w Sądzie Rejonowym Warszawa-Wola po raz pierwszy pokazała mi lat temu chyba 5.
Proszę pana, ale odchodzi pan od tematu.
Chodzi o to, że pani mi nie gwarantuje właściwego sądu, bo państwo się nazywacie sądem. Ja patrzę i widzę, ja nie widzę sądu, jestem racjonalistą, jestem człowiekiem patrzącym chyba zdrowo na ten świat i nagle słyszę, że oto Magdalena Dziekańska, Joanna Włoch czy inni stwierdzają, jestem sądem. Ja nie widzę takiego sądu. Dla mnie sąd to jest instytucja, to jest właśnie pewien organ, to jest abstrakcja. Państwo sobie przypisujecie i traktujecie ludzi, poniżacie ludzi.
Dobrze, ale proszę pana, w dalszym ciągu odchodzi pan od przedmiotu postępowania.
Nie przedmiotem jest to, że ogniwem jednego z tego właśnie łańcucha
Przedmiotem tego postępowania jest pana zażalenie na Na postanowienie o odmowie wszczęcia śledztwa.
Tak, bo jeden z funkcjonariuszy, kolejny prokurator dokonał czynu zabronionego, czyli, jak powiedziałem, w istocie sprawy, w mojej walce o rehabilitację uczciwego, prawego Wawrzyńca Jastrzębskiego, Claudiu Crulika i innych, nie dopuszcza do tego, by było śledztwo <clears throat> zgodnie z prawem, z faktami, <clears throat> prowadzone z regułami postępowania karnego. I tworzycie państwo rzecz, no dla mnie śmieszne, ale to są tragiczne, bo tu chodzi o życie ludzkie. Wy macie w pogardzie człowieka. I to jest chyba najgorsze i to jest przyczyna tego nieszczęścia, że oto ja dzisiaj muszę stać i wam, przepraszam, może takie kolokwialne określenie, pluć w twarz. To nie jest plucie w twarz. To jest tylko stwierdzanie, że sędziowie dzisiaj, ta kasta nadzwyczajna, rzeczywiście jesteście tak zdegenerowani, jesteście tak już zdeprawowani, jesteście tak już sobie samych zaufani w swojej bezkarności, że potraficie na legitymację sędziowską kraść, co uczynili właśnie ścigani przeze mnie. Topyła, Markowska, Wróblewski. Potraficie jak prokuratorzy dokonywać przekrętów.
Proszę pana, pan znowu odchodzi od przedmiotu postępowania.
Nie, to nie. Temat jest jeden.
Co pan mówi?
Sąd w Polsce, właściwie sąd w Polsce, ja oczekuję sądu w Polsce i chciałbym, ale w polskich sądach nie ma godnych, prawych, uczciwych, rzetelnych sędziów. I pani może mniemać, że pani jest takową osobą, której właśnie godność muszę szanować i ja szanuję, ale tą godność to najpierw państwo musicie szanować. Artykuł 30 Konstytucji się kłania, wy to łamiecie. To wy powinniście mnie uszanować, mój wiek, moje zdrowie. Wy tego nie czynicie, bo robicie wszystko, żeby tą sprawę zatuszować, zamknąć. Jak wspomniałem, jak pan Kuzaj, rok czasu mieliście na to, żeby wznowić wszelkie postępowania i...
Proszę pana, przywołuję pana do porządku.
O, i już pani przywołuje. W związku z tym, jaki porządek?
Proszę ograniczyć swoją wypowiedź do przedmiotu postępowania.
Przedmiotem postępowania jest to, że...
Narusza pan porządek czynności.
Nie, porządek, jakiej czynności porządek naruszam? Mam prawo do wypowiedzi, swobodnej mam nadzieję, jeżeli pani mnie zabrania, no w związku z tym nie ma sensu.
Ale w przedmiocie postępowania, proszę pana.
A jak powiedziałem na początku, ja nie mam pojęcia zielonego o czym, czego, kogo.
Został pan zawiadomiony o terminie posiedzenia, była podana sygnatura akt.
I tylko tyle.
Ma pan prawo zapoznać się z aktami postępowania.
Wasza sygnatura, która mi nic nie mówi. Co ja z tego wiem, że mam 2 KP 1983 łamane przez 18,
Miał pan prawo zapoznać się z aktami postępowania. To jest postępowanie wszczęte na karę
a nie wystarczyłoby napisać, jak to już niektórzy robią w niektórych sądach, że podają mi, jakie to pismo, zresztą ja też do Państwa pisałem, wszczęło to postępowanie. I wystarczyłoby mi to, bo bym wiedział, że zgodnie z pismem moim LF, jakiś tam numer, łamany przez 2018, 17, to postępowanie. Ja wtedy wiem, przeciwko komu złożyłem, jaki wniosek, co napisałem, jakie są tam treści, czy znieważające, czy są to obelgi, czy są wulgaryzmy, a może wręcz odwrotnie. To są mocne słowa, które wam zarzucają właśnie wasze czyny zabronione, typu wykorzystanie urzędu do tego, żeby zamordować niewinnych ludzi.
Wniosek oczywisty, wyłączam panią Magdalenę Dziekańską i tak jak powiedziałem wcześniej, wniosek powinien być rozpatrzony przez sędziów niezależnych od tego układu panującego w Sądzie Rejonowym Warszawa Śródmieście przez sędziów Sądu Okręgowego. Bo część sędziów Sądu Okręgowego,
Nie być rozpoznany.
jak Joanna Włoch po raz pierwszy, uwzględnia moje wnioski, uwzględnia moje pisma, szanuje mnie. Domagam się szacunku, zarówno dla mnie, jako Lorenza Freimanna, szacunku dla ludzi, którzy nie mogą tutaj stanąć i bronić się, Claudiu Crulic, Wawrzyniec Jastrzębski. Tomasz Komenda ma to szczęście, że potrafi sam się teraz obronić i domagać się zadośćuczynienia i odszkodowania za to, co żeście uczynili. Ale czynicie takie bezprawie wobec tysięcy właśnie Polaków. I to Państwu zarzucam i to też również Pani, chociaż Pani nie jest na liście i nie mogę używać tych mocnych słów, chcę Panią ostrzec i chcę Panią uchronić, by Pani nie weszła w to bagno bezprawia, które żeście sami stworzyliście. Takie matactwa, takie przekręty, takie zakłamania, to co czynicie, jest to wręcz wymagające od człowieka normalnego mocnych słów. Ja tych słów jeszcze nie nadużywam i nie używam. Ja tylko podnoszę, że to, co się wyrabia w państwie polskim, a szczególnie sędziowie, wymaga, wydaje mi się, pewnego już jakby rozrachunku. I zamknijmy to. Rozmawiałem z panią Anną Kuzaj, powiedziałem wcześniej już, w styczniu tego roku. Domagałem się, żebyśmy tę sprawę zamknęli, która kompromituje państwo polskie. To jest wstyd, hańba, żeby sędzia uznawał człowieka z paragonem w ręku poza sklepem za złodzieja. I podtrzymujecie to państwo swoimi postanowieniami, zarządzeniami, wyrokami. Ja się domagam rehabilitacji. Rehabilitacji za to, że ten człowiek, mając paragon w ręku, będąc poza sklepem, nigdy nie był złodziejem, a on jest w waszych aktach. Żeście zniszczyli moje życie jak Lorenza Freimanna. Żeście używali siły wobec mnie. Stosujecie środki nieludzkie typu detencja psychiatryczna. Powszechnie uwielbiana przez sędziów Sądu Rejonowego Warszawa Wola czy Warszawa Żoliborz. Marcin Czerwiński się kłania. Adam Chochola, Piotr Nowak i inni. Prokuratorzy Małgorzata Szeroczyńska. I co na to minister sprawiedliwości, co na to prokurator generalny Zbigniew Ziobro? Nic. Nic. Tuszuje tę sprawy, zamyka oczy, pozwala i przyzwala. A mając takie prerogatywy, mając jako minister, prokurator pewne możliwości działania, mógł mi wspierać, mógł mi pomóc. On się od tego odżegnuje, czyli was wspiera, popiera wasze działania, które godzą w dobry wizerunek państwa polskiego. Powiedziałem wcześniej, jestem apatrydą. Dlaczego jestem apatrydą? Bo nie można być obywatelem państwa takiego bezprawia. To jest mój protest. Claudiu Crulic wytoczył wam wojnę, walkę, przegrał w niej.
Wawrzyniec Jastrzębski przegrał w niej. Tomasz Komenda wytrzymał 18 lat jego znęcania.
Dobrze, ale proszę pana, znowu pan odbiega od przedmiotu postępowania, skoro pan nie powiedział, że nie zna akt, nie jest w stanie ustosunkować się. W takim razie bardzo proszę o ograniczenie swojego głosu tylko do tego, co dotyczy tego postępowania, natomiast nie wypowiadanie się na tematy niezwiązane ze sprawą.
To jest związane, bo jest to ogniwo tego łańcucha właśnie bezprawia czynionego przez prokuratorów wespół z sędziami.
Czy coś jeszcze chciałby pan dodać?
Jesteście jedną wielką zorganizowaną grupą przestępczą, jak to wiele osób podkreśla, i wasze działania są przestępcze. Ja działam zgodnie z kodeksem karnym i będę działał.
Proszę pana, ale to postępowanie dotyczy innego przedmiotu.
Ja nie wiem właśnie czego i kogo.
To miał pan prawo zapoznania się z aktami i dowiedzenia się.
To trzeba byłoby napisać, macie jeszcze tu Państwo taką uwagę, obecność nie jest obowiązkowa. Nawet to potraficie tuszować. Ja znam już jedno postanowienie.
To nie jest obowiązkowa, proszę pana.
Dobrze, ja uważam, jak powiedziałem wcześniej, wniosek podtrzymuję. Wyłączenie Magdaleny Dziekańskiej z dzisiejszego posiedzenia i udziału w tej sprawie w ogóle. Przeniesienie tej sprawy do sądu, w którym sędziowie nie są ścigani.
Sprawy. Do sądu, sędziowie nie są ścigani.
Jaki to sąd, w którym 24 sędziów jest objętych ciężkimi zarzutami z kodeksu karnego? Na nich ciąży postępowanie karne i ono się toczyć powinno i będzie się toczyło, dopóki się w Polsce nie zmieni oczywiście ta sytuacja dla mnie kuriozalna, że sami sędziowie są sędziami we własnej sprawie. Dla państwa jest potrzebny sąd obywatelski, a nie jakaś komisja dyscyplinarna. Czego dowodem są działania wobec sędziów złodziei, bo tak ich można określić.
Dobrze, postanowienie w tej sprawie zostanie ogłoszone o godzinie 11:40. Na tą chwilę to wszystko. Można opuścić salę.